Cześć, witajcie w dzisiejszym filmie. Pomyślałam sobie, że w kontekście filmików o minimalizmie i takie tam rzeczy, e, opowiedziałabym Wam o moim podejściu do butów, pokazałabym Wam moje buty, opowiedziałabym Wam trochę, jak o nie dbam i w ogóle jakie mam do tego podejście. Bo e, zacznę w ogóle od tego, że ja mam ekstremalnie wymagające stopy. Jakby ja w butach z sieciówek przestałam chodzić już lata temu, dlatego że po prostu totalnie, totalnie mi to nie odpowiadało. Bolały mnie plecy, bolały mnie pięty, wszystko mnie obcierało. Zupełnie, zupełnie ym, po prostu to się nie sprawdziło. Zwłaszcza też, że te buty zawsze były bardzo słabej jakości, szybko się niszczyły. I w pewnym momencie stwierdziłam, że tak wraz z tym procesem, kiedy po prostu wszystkie te buty po kolei musiałam wyrzucać, bo się już do niczego nie nadawały po jednym sezonie, w sensie, nie wiem, po wiośnie na przykład już te, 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 te buty się nie nadawały. Pomyślałam sobie, że chciałabym e, zredukować ich ilość i zastanowić się, co mogę zrobić, aby starczało mi na dłużej i abym miała ich po prostu tyle, ile potrzebuję. I tak oto y, doszłam do momentu, w którym na wiosnę, jesień i zimę, bez lata, mam pięć par butów y, i jestem z tego wyniku bardzo zadowolona. Niektórzy minimaliści może stwierdzą, że to za dużo, y, a pewnie niektóre z Was zdziwią się, że tak mało. Natomiast ja uważam, że ta y, ilość absolutnie na ten moment jest y, dla mnie wystarczająca. I tak może pokrótce jakby opowiem Wam o każdej z tych par butów i też przy okazji opowiem Wam, jaka z nimi historia się wiąże, bo część z tych butów niedawno trafiła do renowacji. Ja y, wychodzę z założenia, że skórzane buty, bo tu już jakby uprzedzając, wszystkie te buty są skórzane. Skórzane buty są super, bo stopa oddycha, bo są mięciutkie, bo pracują na stopie, są w stanie jakoś tam się do niej dopasować. Natomiast to, że buty są ze skóry i to, że są drogie, niestety wcale nie oznacza, że są niezniszczalne. Wręcz skóra jakby rysuje się, można ją zadrapać, jeżeli jest zamszowa, to już w ogóle na wilgoć te buty są bardzo mm, wrażliwe. W związku z tym też o takie buty trzeba odpowiednio dbać, aby starczyły nam na długo. To wcale nie jest tak, że jeżeli kupujemy buty za pięćset czy sześćset złotych, to znaczy, że one po, po prostu będą w naszej szafie przez najbliższe dziesięć lat i wszystko będzie z nimi y, dobrze. Nie oznacza to. O takie buty trzeba y, po prostu dbać. I dlatego część z tych butów niedawno wróciła z renowacji. Wcześniej napisała do mnie firma WoshWosh, która ma naprawdę świetną politykę, bo specjalizują się nie tylko tam wymiana fleków czy coś tam, czy wiecie, wypastowanie, ale po prostu robią kompleksową renowację butów. Można im je zanieść albo wysłać pocztą i oni robią najpierw, wiecie, taki przegląd, co tam trzeba zrobić, wycenę, która też wcale nie jest, nie jest wysoka u nich ta cena.
I po prostu wracają buty od nich jak nowe. Pokażę Wam na przebitkach, jak te buty wyglądały wcześniej, natomiast na pierwszy ogień pójdą moje buty ślubne. O ślubnych butach, jeżeli oglądałyście moją ślubną serię, to pewnie już słyszałyście, jaka jest z nimi historia, czyli buty zamszowe, które miałam na sobie w sumie może przez jeden dzień. Założyłam je dzień przed ślubem, chwilę, żeby je trochę rozchodzić, a potem w, w dniu ślubu założyłam je na bose stopy i co ciekawe, w ogóle mnie nie obtarły i to też niesamowite, po prostu co te emocje <laughs> zrobiły tutaj z moimi stopami, że nawet przestały być wrażliwe na obtarcia. W każdym razie, w dniu naszego ślubu y, było bardzo mokro, padało, w dodatku miejsce, w którym mieliśmy wesele, y, to była po prostu stodoła na łące, można powiedzieć, i y, my też na taką sesję plenerową poszliśmy w ogóle za tą stodołę na już taką totalną łąkę, y, gdzie po prostu moja suknia miała dobre dziesięć centymetrów błota na sobie. No i te zamszowe buciki, które wyglądały naprawdę strasznie. Sypiał się, sypał się z nich piach i ja naprawdę bałam się cokolwiek z nimi zrobić. Zaczęłam trochę je szczotkować, ale zobaczyłam, że tak naprawdę ja ich nie czyszczę, tylko po prostu zdzieram ten zamsz, więc już w ogóle odłożyłam je i tak leżały w pudełku przez pół roku, czekając po prostu na lepsze czasy. No i oddałam je do renowacji yy, i po prostu wyglądają yy, cudownie. I mega się z tego cieszę, bo wyglądają właściwie jak nowe, oprócz tego, że lekko tutaj yy, moje palce powiedzmy je yy, wygniotły, no to jeśli chodzi o kolor, brud, w ogóle nic, no wyglądają zupełnie jak nowe. I bardzo się cieszę, bo będą to takie buty po prostu, w których będę mogła śmigać wiosną yy, czy latem. Mi też właśnie zależało, kupując ślubne buty, aby nie były to buty naraz. Chciałam, żeby one mi towarzyszyły jeszcze potem długo, długo i abym mogła się nimi cieszyć po prostu codziennie. Dlatego bardzo się cieszę, że historia tych butów koniec końców skończyła się dobrze i że będą mi służyły dalej. Innymi butami, bo w ogóle tak, te buty zamszowe zielone są od polskiej marki Miumasz, jak zresztą cztery z pięciu tych par, które tutaj mam. Ja jestem fanką tej marki i uważam, że mają po prostu piękne wzornictwo, tak bardzo minimalistyczne i uniwersalne, że po prostu każdy ich model mnie zupełnie zachwyca. I drugim modelem, który mam, to są tak zwane baleriny z paseczkiem, które mam już, wydaje mi się, półtora roku i noszę je bardzo intensywnie, bo też tu muszę zwrócić na to uwagę, że przez to, że mam tych butów tak niewiele, to jakby intensywność ich noszenia jest bardzo, bardzo duża, przez to też one jakby mają prawo się niszczyć. No i te buty już, że tak powiem, były mocno wysłużone. Tutaj na przodzie widać było pewne przytarcia. Odpadł z jednej strony też ten paseczek z klamerką.
E, I firma WoshWosh mi je w ogóle pięknie pofarbowała i tak szczerze mówiąc, to ten kolor teraz w ogóle podoba mi się bardziej niż wcześniej, bo jest taki bardziej czekoladowy. No pięknie, bardzo mi się podobają te buty. Wymienili mi również wkładeczki. No i dzięki temu te buty naprawdę wyglądają po prostu jak nowe. No i na pewno wiosną będę w nich chodziła bardzo, bardzo chętnie, bo do spódnic i sukienek po prostu ten model wygląda przeuroczo. No i są to też buty bardzo wygodne. Naprawdę trzeba, um, trzeba to dodać, że jest to model, który zresztą wiem, że podbił wiele Waszych serc. Innym modelem w podobnym kolorze to są już buty zimowe, moje kozaki, które są w ogóle ocieplane i są też bardzo wygodne i do spódnic i sukienek pasują idealnie. One na pewno po tym sezonie zimowym trafią do renowacji, bo troszeczkę im się tutaj przyda odświeżenia przy czubkach. Natomiast no, są to świetne buty i są tak uniwersalne też w swojej po prostu prostej formie i kolorze, że nie mam absolutnie potrzeby kupowania, kupowania nowych drugich butów takich typowo zimowych. Czasem, bardzo rzadko, kiedy noszę spodnie i takie spodnie szersze, na przykład mom jeans, no wtedy ten model się zupełnie nie sprawdza, bo ta nogawka, wiecie, tak podchodzi do góry i tam się roluje. Ale na takie okazje mam krótkie botki, również od marki Miumasz. Takie czarne sztyblety, które są w ogóle moimi pierwszymi butami od tej e, firmy. I teraz to jest w ogóle chyba trzecia zima z nimi, tak mi się wydaje. E, one też są od spodu ocieplane i też były teraz um, właśnie u WoshWosh na, w butowym spa. E, zostały wymienione fleki, bo tu już wcześniej się taka przetarła w ogóle e, dziura. One tu też z przodu miały takie zadraśnięcie, które niestety jakby nie udało się go tak zupełnie wypełnić, ale teraz jest właściwie zupełnie niewidoczne. E, Zyskały piękny kolor, piękny połysk e, i, i teraz noszę je już rzadziej, kiedy właśnie mam te wysokie kozaki i głównie noszę je po prostu czasem do spodni. Natomiast też klasyczna para czarnych, prostych butów, e, takich jesienno-zimowych zawsze w szafie się e, przyda i bardzo się cieszę, że je mam i e, będę je nosić na pewno jeszcze przez e, długi, długi czas. E, I ostatnią parą butów, e, wyjątkowo nie od firmy Miumasz, to są również zielone <laughs> buty e, polskiej marki Balagan. E, I te buty to w ogóle jest E, taka historia pełna wzlotów i upadków, ponieważ ten model bardzo długo przechodziłam obok niego niewzruszenie i W ogóle mi się wręcz nie podobał. Aż w pewnym momencie zobaczyłam je u jednej mojej znajomej i po prostu przepadłam totalnie. I to aż tak bardzo, że jakby w ciągu tygodnia <laughs> poszłam i je kupiłam. I po internecie i w ogóle wśród ich użytkowniczek krąży takie przekonanie, że te buty bardzo pracują na stopie, rozciągają się i że warto kupić lekko za małe, żeby się rozbiły. I ja tak też zrobiłam, kupiłam rozmiar trzydzieści osiem, bo rozmiar większy, czy nawet o połówkę większe już były takie luźnawe. No i kupiłam je jakoś tak późną wiosną, więc proces rozchadzania ich przyszedł na lato, kiedy ja normalnie w tych wszystkich innych butach moich letnich chodzę boso. I w tych również chodziłam boso i po paru spacerach w tych butach, kiedy raz, drugi, trzeci te nogi były obolałe, spuchnięte, obtarte, mm, ale tak się pocieszałam, że tak musi być, no bo muszę je rozejść i tak dalej, i tak dalej. W końcu je rzuciłam w kąt i stwierdziłam, że w ogóle basta, to nie są buty dla mnie, koniec. Eee... No i minęło całe lato, po czym e, już taką późniejszą jesienią, kiedy zaczął się sezon na rajstopy, do nich wróciłam. I okazało się, że są to moje ulubione buty, bo wystarczyło je rozbić po prostu w rajstopie. Ja wiem, bo jakby to jest normalne, że się buty skórzane rozbija w skarpetce albo w rajstopie. Ja po prostu jakoś o tym wtedy zapomniałam, nie pomyślałam o tym. No, więc chodząc w nich w rajstopach i w skarpetkach, rozbiłam je i stały się naprawdę mega wygodnymi butami. Faktycznie ten model bardzo się dopasowuje do stopy, ta skórka jest mięciutka, taka bardzo elastyczna. No i przede wszystkim mają piękny kolor. One są też fajne przez to, że nie są tak głęboko wycięte i stają się wtedy takimi butami faktycznie bardziej na te takie również chłodniejsze dni. I ja je nosiłam naprawdę bardzo, bardzo długo. Tak naprawdę przerzuciłam się z tych od razu już na te zimowe kozaki. No, także te buty bardzo polecam. One występują w wielu różnych kolorach i mnie tam kilka tych innych kolorów y, trochę kusi. No ale będę twarda, póki co wystarczy mi jedna para. Z tego co wiem, oni też mają model na takim lekkim obcasie, który również wygląda bardzo ciekawie i no, uważam, że są to buty naprawdę warte swojej e, ceny i warte Waszej uwagi. Także tak wygląda moja kolekcja butów i takie to są z nimi e, historie. E, dajcie znać, jakie Wy macie patenty na rozbijanie butów, na pielęgnację, na dbanie o nie, e, bo ja oprócz właśnie takiej codziennej pielęgnacji jak czyszczenie, pastowanie i tak dalej, lubię właśnie je oddać raz na jakiś czas do kogoś, kto się nimi zajmie porządnie. I na pewno na wiosnę właśnie y, salonu WoshWosh odwiedzę ponownie. Y, a, i mam również dla Was kod rabatowy na renowację Waszych butów, także koniecznie zajrzyjcie, wszystko Wam podlinkuję na dole. Będzie tam i kod, i link na ich stronę. Oni oprócz swoich salonów w Warszawie, z tego co wiem, działają na całą Polskę i można do nich buty wysłać również pocztą. Także bardzo szanuję taką inicjatywę, zwłaszcza że oni właśnie wychodzą też z takim że nie są po prostu zakładem szewskim. Jest to po prostu idea tego, żeby dawać rzeczom drugie życie, nie marnować i, i naprawiać. I wydaje mi się, że bardzo potrzeba jest tego typu um, firm, inicjatyw, które właśnie takie podejście mają. Nie żeby nam ciągle wpychać y, po prostu towar słabej jakości, który wystarczy nam krótko, ale żeby właśnie jednak y, szanować to, co mamy, dbać o to i y, naprawdę, naprawdę polecam i bardzo mi się to podoba. Także moje drogie, widzimy się w następnym filmie. Obczajcie wszystko, co Wam tam podlinkowałam na dole i do zobaczenia za tydzień. Na razie, pa pa.